Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak zmienić język klawiatury w telefonie Motorola. Na początku uruchamiamy klawiaturę, a następnie naciskamy ikonkę zębatki na samej klawiaturze. Teraz wybieramy opcję języki, a następnie dodaj klawiaturę. Szukamy języka, który chcemy dodać i dajemy gotowe. Możemy tak dodać wiele języków, na przykład jeszcze taki i jeszcze taki. Następnie możemy wyjść i teraz za pomocą ikonki globusa możemy zmieniać między językami. Na spacji jesteśmy informowani, jaki obecnie język jest przez nas używany. Jeżeli przytrzymamy globus, możemy wybrać z listy języków. Jeżeli przytrzymamy globus, możemy też przejść od razu do ustawień języka. Jeżeli w prawym górnym rogu naciskamy ikonkę ołówka, możemy zaznaczyć języki, które chcemy usunąć. Możemy też, gdy przytrzymamy na trzech kreskach, przestawiać je w liście. A jeżeli chcemy usunąć, no to zaznaczamy i yy, ikonka kosza w prawym górnym rogu. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć.